Siemano, z tej strony Chomiczek PvP i dzisiaj będziemy nagrywać, jak robić własnego tekstur packa. Najpierw wpisujemy no, procent tab to procent. Znajdziecie .minecraft, resource pack. Tutaj wybieracie sobie na przykład, na jakim gracie. Ja gram najczęściej na sekundę, ja muszę sprawdzić i zaraz do was wracam. Dobra, jestem, gram na Wilczek. Naciskamy dwa razy na niego. Potem naciskamy Assets, Minecraft. Sekundę, zawracam. Dobra, jestem. Textures, na przykład items. No. Tutaj sobie wybieramy, jaką chcemy rzecz. Na przykład sobie zróbmy, no nie wiem, inny kolor mieczyka. Tylko diamentowego. O, tutaj. I naciskamy prawym i otwórz za pomocą. Wybierz więcej. No więcej, wiecie. Tutaj jak nie ma, więc ja ten. Wyszukaj inną. O, GIMP 2. 32. Nie, bin. O, i to GIMP 2.8. Otwórz. Ja do was wrócę, jak to się włączy. Dobra, jestem. I to się wkładało pół godziny. Naprawdę mega długo. Dla was to była sekunda. Dobra, najpierw zmniejszamy to do jednego. O, ale wielkośny mieczek. Muszę teraz to zwiększyć. Albo nie. O, tak. Albo nie, o, kolory. Barwienie. O, ja sobie taki bardziej fioletowy. O, taki bardziej zielony. O. Który ciemniejszy. O, okej. Jak stworzymy sobie mieczyk, naciskamy plik, wyeksportuj jako. Tutaj mamy takie różne rzeczy. Szukamy tego diamond.
Wood, axe, pickaxe, sword. Wyeksportuj, zastąp. Wyeksportuj. Dobra. I macie, i jest już taki mieczyk. Tak możecie sobie na przykład włożyć inny i tak samo sobie porobić zbroję, więc jak się filmik spodobał, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, więc nara!